Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku, proszę Państwa, będziemy rozpakowywać wspaniałą paczkę, która dotarła do mnie od naszych skośnookich przyjaciół, od państwa Chińczyków. Tak, tak, to jest właśnie ona. I powiem Wam, że musiałem ją już otworzyć, bo z jedną ręką trzymam telefon i tak chciałem, nie chciałem się męczyć na antenie, dlatego po prostu szybciej ją sobie otworzyłem. I teraz tak, tak zaglądałem sobie już do środka, Wam też pokażę, patrzcie. Tam jest coś fajnego. Co? Oj, sorry, wypadł mi telefon. Co najprawdopodobniej nazywa się, patrzcie, uchwyt na telefon. Wyczekiwany długo przeze mnie uchwyt na telefon. Ja go już sobie szybko tylko wyciągnę. Patrzcie, w jakim sobie przyszedł fajnym opakowaniu. Ładnie zabezpieczony, z powietrzem, pyk, w ekstra pięknej kopercie. I tak to wygląda. Patrzcie. Pokażę Wam z każdej strony. Wygląda to właśnie tak. Ja go sobie gdzieś tutaj wczepię, tylko poczekajcie, ja muszę zobaczyć najpierw, jak to działa, z której strony ja mam go wczepić. Czy mam to obrócić, czy w górę, czy w dół. Dobra, bo to jest ogólnie w kratkę na wiewo, tak? Patrzcie, w kratkę na wiewo. No ja to sobie tutaj muszę ładnie ścisnąć. Ścisnąłem, pyk i włożyłem w kratkę. Trochę wygląda na takie duże, ale, ale nie jest najgorsze, czekajcie. Dam to niżej. Niżej, dam to na ostatnie. O, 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 no i tu jest petarda, powiem wam, patrzcie. I to działa mniej więcej tak, nie? Wkładamy telefon, pyk i on się tutaj sam zaciska, nie? Pyk. Nie mam teraz nic takiego, żeby tutaj włożyć, żeby wam pokazać. Czekajcie, sprawdzę, sprawdzę. Nie, no nie mam, kurde. Robiłem ostatnio porządek w samochodzie i no nie mam, nie mam, ale zademonstruję wam na, na przykładzie portfela, patrzcie. Pyk, wrzucamy portfel, wpychamy w dół i on się tu zaciska, nie? O, i teraz, no teraz trochę lata, bo go nie dokręciłem, ale jak dokręcę, to będzie wszystko ładnie, sztywne, piękne i ten telefon tu będzie się ładnie, pięknie trzymał, nie? Patrzcie, no ja wam powiem, no petarda, nie? Jestem zadowolony, patrzcie. Kurna, automatycznie się zaciska. Dajecie go w dół, pyk i telefon się automatycznie zaciska. Kurde, niby takie małe, sprytne urządzonko. A patrzcie, jakie fajne. No powiem wam, kurna, to jest chyba najlepiej wydane dwanaście złotych na AliExpress, kurwa, które wydałem. Także w tym odcinku to wszystko. Kolejne unboxingi myślę już niedługo, bo już lecą kolejne paczki do mnie. Także jakby co, pozdrawiam Mateusz, buziaczki, pa.